Słowo dyscyplina ma fatalne skojarzenia. Dla większości ludzi brzmi jak wyrok. Kojarzy się z robieniem rzeczy, których się nienawidzi. I powiesz, po co robić rzeczy, których się nienawidzi? Ja chcę się cieszyć, bawić, łapać przyjemność z życia. I słusznie, może i masz rację, ale czy to jest dobrze postawione pytanie? Niekoniecznie. Więc pozwól, że zadam ci pytanie, które kiedyś zmieniło moje myślenie, a zarazem dużo w życiu. Czy dyscyplina to więzienie, które ogranicza twoją wolność? Czy brak dyscypliny to więzienie, w którym zamykają cię twoje słabości? Patrz. Spójrzmy prawdzie w oczy. No bo wolność bez dyscypliny to jest iluzja. To chaos, w którym liczy się, że życie może jakoś się coś tam ułoży. A tak naprawdę to loteria. Bo jeśli nie potrafisz odmówić sobie ciastka, to jesteś zakładnikiem cukru. I to nie jest wolność. Jeżeli nie potrafisz odłożyć telefonu, to jesteś zakładnikiem algorytmu. I to też nie jest wolność. I jeżeli nie potrafisz odmówić sobie zakupu rzeczy, której nie potrzebujesz, to jesteś zakładnikiem konsumpcjonizmu, reklamy i to też nie jest wolność. I znowu prawda jest brutalna i wyzwalająca, tak jak każda brutalna prawda, że dyscyplina nie jest twoim wrogiem. Dyscyplina jest jak przyjaciel, który zamiast milczeć, powie ci najbardziej brutalną prawdę o tobie z troski o ciebie. Ale to, co zrobisz z tą prawdą, już zależy od ciebie. Każdy z nas inaczej znosi tę prawdę. Ja za każdym razem, kiedy ktoś mnie skrytykuje za coś, co wiem, że jestem w tym słaby, że się tego wstydzę, że nie potrafię tego zrobić albo nawalam w tym, to najbardziej się irytuję i biorę to do siebie. Biorę jak osobisty atak, bo jestem z tym niepogodzony. Trudno jest przyjąć prawdę. No jest trudno, ale co jest trudniejsze? Żyć w niewiedzy, czy żyć z tą prawdą i próbować ją wprowadzić jakoś w życie? To tak jak by mieć przyjaciela, który jak masz rozdarte rajtki tam z tyłu w niezbyt fortunnym miejscu powiedział ci: super, wspaniale wyglądasz, genialnie leży to na tobie. I wychodzisz potem na ulicę, idziesz i wszyscy patrzą się na ciebie z tyłu. I nie wiesz dlaczego. Do momentu, kiedy nie spojrzysz w lustro i zobaczysz, że Jest tam dziura. Więc ta bolesna prawda potrafi orzeźwić. To jest tak jak rozstania. Gdyby nie rozstanie, to wiele osób nigdy nie poszłoby na siłownię. Gdyby nie rozstanie, to nigdy wiele osób by nie postanowiło zmienić czegoś w swoim życiu. I gdyby nie rozstanie, to nigdy wiele osób nie poszłoby do przodu z chęcią do zrobienia czegoś dobrego dla siebie, do rozwinięcia siebie. Stałoby w miejscu, bo to jest jak kubeł zimnej wody. Orzeźwia, boli, ale na koniec myślisz, gdzie ja jestem? Co się stało? Pamiętam taki moment w życiu, że postanowiłem, że napiszę książkę. Miałem z dwadzieścia pięć lat. Czekajcie, wezmę się napiję. Że będę wielkim pisarzem, listy bestsellerów, sława, grupis, pieniądze. No i tak podekscytowany zasiadłem sobie do pisania, klepię w te klawisze, mija pierwszy dzień, no fajnie, coś tu powstało, wow, cieszę się. Drugi dzień już tak klepię, no dobra, coś tu by napisać, ale trochę mi się nie chce. Coraz tak mniej piszę, ale mam oczywiście wymówkę, bo wczoraj dużo napisałem, dzisiaj mogę sobie odpuścić. Ja aż tak odpuściłem, że minął, minął miesiąc, a ja przez trzy tygodnie nie wstukałem żadnego słowa. I finalnie nic z tego nie powstało. I byłem naprawdę bardzo zawiedziony tym, że to zaniedbałem, że nie zrealizowałem tego, co chciałem, że nawet nie podjąłem tych rękawic, tylko odpuściłem. Zderzając się z tą porażką i ścianą, czułem się fatalnie. To było coś takiego bardzo rozczarowującego, frustrującego zawiedzenie się samym sobą, że nie potrafi się dowieść tego, co ważne, czyli to poczucie, że marnujesz swój potencjał. Bardzo bolesne. Poczucie, że marnujesz swój potencjał. Ludzki umysł ma coś takiego jak otwarta pętla. Bardzo nie lubi rzeczy, które nie są skończone. Wtedy one nie dają spokoju. To tak jak pójść sobie do kina. Wyobraź sobie, siedzisz w kinie, płacisz te trzy dychy za ten bilet, jeszcze do tego popcorn, pięć dych, bierzesz dziewczynę, stuwa. I nagle film kończy się w połowie. I co jest? Już tutaj jesteś podekscytowany, kto kogo tutaj, kto jest winny, kto doprowadził do zbrodni. I nic nie wiadomo, czy będą ze sobą razem? Nie wiadomo. Ja bym wyszedł od razu jedynkę na Filmwebie, wysmarował najdłuższą recenzję w swoim życiu, mimo że nigdy ich nie piszę, bo bym był tak po prostu rozczarowany i zły na to, co się wydarzyło, że Chciałbym zwrotu pieniędzy, wręcz mógłbym wszystkim mówić, najgorszy film, jaki w życiu byłem, nie oglądaj tego. Tylko dlatego, że no był niesatysfakcjonujący, nic się nie dokończyło. Dlatego my tak uwielbiamy, jak rzeczy są skończone. To jest satysfakcjonujące. A rzeczy satysfakcjonujące bardzo są miłe i fajnie jest doświadczyć satysfakcji. A żeby doświadczyć satysfakcji, to trzeba doprowadzić coś do końca. I tu nie chodzi o rezultat, tylko żeby zakochać się też w procesie. I wtedy zrozumiałem coś ważnego, coś, co nawet warto sobie zanotować, pomyśleć o tym. To jest ważne, że ból, który czułem w tamtym momencie, ból porażki, ból wstydu, ból niedokończenia, był tysiąc razy gorszy niż ból wstania i usiąścia do pisania, wykonania swojej pracy. I wtedy pamiętam, że gadałem z moim ziomkiem Pablo, który mówi coś takiego, wiesz, pewnie dzisiaj większość ludzi jest dlatego tak nieogarnięta psychicznie i mentalnie i takie problemy są ze zdrowiem psychicznym, że nie podejmują się działań i ich nie kończą, porzucają od razu, bo jest tyle różnych opcji i potem rodzą się te wszystkie niepokoje, anxiety i tak dalej. I on mówi, że łatwo jest porzucać rzeczy, ale cena, którą się za to płaci, jest bardzo wysoka. To jest niesienie tego bólu, że się zawiodło samego siebie. To tak boli. Potem tak jakiś czas później gadałem ze swoim znajomym psychologiem, który mówi, wiesz, teraz przychodzi do mnie wiele osób, które mają problem z poczuciem pustki i takim brakiem celu w życiu. No, że teoretycznie mają wszystko, ale czują takie głębokie poczucie pustki, że nic nie robią w życiu, że im to przecieka przez palce. I on mi wtedy powiedział, bo ludzie faktycznie są bardzo rozczarowani, jeżeli nie wiedzą, dokąd zmierzają, nie mają celu i się go nie trzymają, tylko zmieniają co chwila. To u mnie uderzyło i powiedział, że największe zmiany zauważał u osób, które zaczęły się czegoś trzymać. Hm. Mi na razie wychodzi dobrze trzymanie się tego krzesła. Mam nadzieję, że to coś pomoże. Pomaga, bo wtedy czuję, że do czegoś przynależę, więc może złap tego miejsca, w którym teraz siedzisz się kurczowo na chwilę i poczuj mięśnie, poczuj te miejsce, krzesło. Tylko nie łap nikogo za kolana, jeżeli teraz jedziesz metrem po bokach, bo to może być niezręczne. Serio. I to prowadzi nas do najważniejszej lekcji. Lesson of the day. Teraz proszę, tutaj wyjmujemy karteczki i zapisujemy lekcja pierwsza, temat.
Wszyscy musimy cierpieć jeden z dwóch bólów. Ból dyscypliny albo ból żalu. Żalu, że się czegoś nie zrobiło, że się porzuciło to. I różnica jest w wadze. Ból dyscypliny waży gramy, a ból żalu, rozczarowania sobą waży tony. Odkłada się każdego dnia gram po gramie i powoduje, że trudno jest to znieść, że ciągle się zawodzi siebie i bardzo szybko się poddaje. Licząc na jakiś magiczny cud. Ale nie ma magicznych cudów, jest tylko magiczna dyscyplina. Nie ma magicznej drogi na skróty, jest tylko magiczna dyscyplina. I nie ma magicznych tabletek, jest tylko magiczna dyscyplina. Więc to od nas zależy w sumie samych. Nikt za nas tego nie zdecyduje i nie zmusi, co się wybierze. I co wybierzesz? Krótki dyskomfort działania, chwilową trudność i niewygodę z nauki, czy może wieczny ciężar niespełnionego potencjału i marzeń? Aż przełknąłem ślinę, to jest tak trudne. Bo naprawdę nie ma nic gorszego, jak mieć poczucie, że się zmarnowało swój potencjał. Ja wtedy, jak nie napisałem tej książki, to naprawdę byłem sobą głęboko rozczarowany. I nosiłem przez kilka lat ciężar tego, te pragnienie napisania, którego nie mogłem zrealizować. Potem napisałem jedną książkę, teraz napisałem drugą i to mnie bardzo mocno nauczyło tego, że to jest dyskomfort znosić te dzień po dniu pisanie książki, czy wykonywanie czegoś, co trwa długo, no bo trzeba było napisać czterysta tysięcy znaków. I ta chwilowa niewygoda każdego dnia, czasami po kilka godzin, nawet naprawdę frustracji momentami, zniosła ze mnie tak dużo ciężaru, jak oddałem i wysłałem do wydawnictwa tę książkę, że uwierzcie mi, nigdy nie czułem się lepiej i nigdy nic nie zmieniło w moim życiu tak wiele, jak przebrnięcie przez tą najtrudniejszą albo jedną z trudniejszych przepraw. I odpuszczenie jest super, ale tylko jeżeli czegoś się nie chce naprawdę zrobić. Odpuszczenie jest super pod warunkiem, że chcesz czuć rozczarowanie potem. I jedyne, co mi przyszło, lekcja z tego, że wolę Przycisnąć czasem zęby i chociaż piętnaście minut poświęcić na te pisanie i skończyć to, ale czuję się po tym innym człowiekiem, bo trudno jest to opisać słowami, ale to było naprawdę ciężkie. Pisanie tego i zderzenie się ze swoimi słabościami, ograniczeniami, że nie potrafię tak napisać, jakbym chciał. I tu bardzo łatwo przychodzi chęć porzucenia, braku dyscypliny. I ta książka pojawi się dwudziestego ósmego stycznia w Empiku, na znak kropka com kropka p l. We wszystkich właściwie księgarniach już jest przedsprzedaż. Link jest w opisie banal kropka p l ukośnik książka. Ta książka jest o tobie, o nas, o naszych niewypowiedzianych lękach, tym, co kryje się w folderze niewysłane, o leżeniu o trzeciej w nocy z telefonem i zastanawianiu się, czy wysłać tę wiadomość, jaką wysłać, czy odpiszę. O tym wszystkim, czego wstydzimy się powiedzieć, o nas samych. O tym, że relacje przez internet, tworzenie ich jest jak całowanie się przez szybę. Niby blisko, niby widać drugą osobę, ale nie czuć jej warg, nie czuć jej zapachu, smaku. Więc jeszcze raz, to co mieliśmy wypisać na lustrze, wracamy. Wszyscy musimy cierpieć jeden z dwóch bólów. Ból dyscypliny albo ból żalu. Tylko różnica jest w wadze. Ból dyscypliny waży gramy, a ból żalu waży tony. Więc przestańmy się oszukiwać, bo brak dyscypliny to nie jest twoja osobowość. Mi kiedyś powiedziano, że jestem nieśmiały, że będę nieśmiały i sobie w życiu nie poradzę. Kłamali w szkole. Bo jakim cudem ktoś, kto jest nieśmiały, jest w stanie wystąpić przed dwustoma osobami na żywo i prowadzić wystąpienie? Kłamali wtedy, ale ja w to uwierzyłem i jak się w to uwierzy, co mówią, to faktycznie słowa stają się czynem. Tak jak ktoś mówi, zdolny, ale leniwy. Co to znaczy zdolny, ale leniwy? Potem bardzo łatwo jest sobie powiedzieć, no ja jestem zdolny ogólnie, ale leniwy, więc tego nie zrobiłem. No ma się przed sobą wymówkę. Brak dyscypliny to złodziej, który okrada cię z przyszłości. Trudno jest bez dyscypliny patrzeć w przyszłość z dobrym nastawieniem. Bo żeby patrzeć na przyszłość z dobrym nastawieniem, z większą nadzieją na tę przyszłość, to trzeba też umieć zaufać sobie, umieć Podjąć decyzję, czyli ufać sobie, że jestem w stanie podjąć się jakiegoś wyzwania. Za każdym razem, kiedy chciałem pójść na siłownię, to mówiłem sobie kiedyś, przecież znam siebie i tak po tygodniu przestanę chodzić, bez sensu w ogóle się w to angażować i zaczynać. No i nie szedłem, bo wiedziałem, że nie jestem w stanie tej dyscypliny wytrzymać. Brak dyscypliny to cichy zabójca twoich marzeń. Trudno jest marzyć, kiedy wydaje się, że to nie ma sensu, bo i tak się to nie spełni. No jednak chyba każdy podświadomie wie, że żeby marzenie się spełniło, no to trzeba coś zrobić. Choć lubimy się łudzić, że nie trzeba nic robić. Że może mnie to spotka, ktoś mnie odkryje. W końcu przyjdą i odkryją mój potencjał. Ale nikt nie płaci nam za potencjał, tylko za rezultaty, które wnosimy. W pewnym momencie już potencjał się nie liczy, kiedy ma się trzydzieści, trzydzieści pięć i więcej lat, ten potencjał jest coraz mniej ważny, jeżeli nie ma żadnych rezultatów. Niestety, bolesne znowu. I brak dyscypliny sprawia, że jesteś liściem na wietrze, a nie kapitanem statku. Panie kapitanie, melduję tutaj zadanie wykonane. Nie usłyszy się wtedy tak, czegoś takiego, tylko będzie się tym, który będzie meldował. Ale żeby być kapitanem, to trzeba wziąć odpowiedzialność za łajbę. Żeby być kapitanem, trzeba umieć podjąć decyzję. I żeby być kapitanem łajby, trzeba samemu być zdyscyplinowanym, żeby załoga była zdyscyplinowana. Bo nie zaufają autorytetowi, który dla nich jest antyautorytetem. A to wymaga dyscypliny, żeby brać odpowiedzialność, bo wtedy znowu, wtedy można zaufać sobie. Wiedzieć, że jeżeli się coś powie, to to przynajmniej spróbuje się zrobić. Na tyle, ile w danym momencie się potrafi. Bo też w tym wszystkim jednak nie chodzi, żeby zrobić to perfekcyjnie, bo perfekcjonizm to cichy zabójca też i dyscypliny, i właściwie radości. Jak pisałem tę książkę, banał, możesz być sobą i nie musisz płacić za to wstydem, która będzie dwudziestego ósmego stycznia, to najgorsze momenty i fragmenty mi wychodziły, kiedy nie bawiłem się, kiedy nie czerpałem i nie próbowałem czerpać radości z pisania. Najgorsze nie trafiły do książki. Kiedy mówi się, że zrobi się to jutro, to tak naprawdę mówi się, że moje dzisiejsze samopoczucie jest ważniejsze niż moje całe życie. No i powiesz, no ale ja chcę się dzisiaj czuć dobrze. No i słusznie. Bardzo dobrze jest zwracać uwagę na swoje samopoczucie, ale myślę, że tutaj lepiej jest zadać pytanie, co mogę zrobić, żeby częściej mieć lepsze samopoczucie?
I tu już jest ta odpowiedź dla każdego inna. Ja zauważyłem, że lepiej się czuję, jak bardzo często chodzę na siłownię, nawet tylko żeby się porozciągać chwilę, poćwiczyć, niż gdy opuszczę ten dzień. Wtedy jest moje samopoczucie gorsze. A to, że będę regularnie chodził, to widzę w swojej sylwetce, więc są ku temu powody, że moje samopoczucie staje się każdego dnia lepsze. Taka kula śnieżna, w której każdego dnia dochodzi gram dobrego samopoczucia i wiedzy, że mogę na sobie polegać na tyle, ile jestem w stanie. Więc jak to zmienić? Jak postawić sobie inne pytanie? Czy musisz wstawać jutro o czwartej rano, biec od razu na jogę, potem o szóstej już być na pilatesie, siódma piętnaście hot yoga, wypacanie wszystkich potów i wchodzenie w otwarcie nowej czakry, a na koniec sauna. O dwudziestej czwartej, bo śpisz tylko cztery godziny, bo po co sen? Sen jest dla miękkich. Absolutnie nie. To jest jedyna słuszna droga prawdopodobnie do <laughs> wypalenia, a nie do jakiejś troski o siebie i, i takiego poczucia okej, jestem panem swojego życia, kapitanem tego statku, majtkowie, na łajbę i szorować. Więc to, to jest droga do wypalenia. A sukces to nie jest jakiś jeden wielki skok w przepaść, tylko jest to kilka prostych dyscyplin praktykowanych każdego dnia. I powiesz, hola hola, ale jak to robić każdego dnia, skoro to jest nudne takie... To znaczy, przeczytaj dziesięć stron książki zamiast scrollować. dziesięć, pięć nawet. Zrób dwadzieścia minut treningu zamiast szukać dwadzieścia minut serialu na Netflixie. O nie, ten, ten oglądałem wczoraj, to teraz nie, ten jest głupi, to jest takie, nie, ten to dla nastolatek, nie będę tego oglądać. Dokument, dokument, true crime. Nie, nie mam ochoty, bym coś akcji, może polskie. I mija dwadzieścia minut. Można zrobić jakiś trening, się porozciągać tylko. Ja wiem, trudne, powiesz. No trudne. Życie bywa trudne. Ale co z tym zrobić? Co jest lepsze? Trudność z tego, że się czuję, że się wszystko gdzieś tam przewala w życiu, przecieka przez palce, czy trudność tego, że okej, coś udało się zrobić. To znaczy odłożyć dziesięć procent hajsu, nie kupić rzeczy, której się nie chce, nie potrzebuje, bo chcieć to się chce, tak się wydaje. Zamiast wydać wszystko, to odłożyć coś, zainwestować ten hajs w coś. No i to brzmi nudno. Być może, być może.
Bo czy bycie niespełnionym jest ciekawsze? Bo miałem taki moment w życiu, całkiem nawet niedawno, w którym nie wiedziałem, co chcę, nie wiedziałem, dokąd zmierzać i brakowało mi kompletnie dyscypliny. Przytyłem, przez to czułem się gorzej. Tak patrząc w lustro, niezbyt się sobie zacząłem podobać. Mniej spałem, bo scrollowałem, trzecia w nocy, a ja jakieś anxiety, czuję jakiś lęk, niepokój, to się wszystko rozpada. Tak wstawałem późno, no nie czułem żadnego celu, pustki i bardzo często chodziłem naprawdę wręcz z takim na granicy stanu lękowego, na granicy takiego poczucia, że zaraz coś we mnie wybuchnie, jakieś napięcie, jakaś złość. I to było bardzo nudne życie w tym momencie. Teraz dosyć nudne życie prowadzę. Jem codziennie to samo na śniadanie, idę na siłownię, nagrywam, piszę książkę, przygotowuję posiłek. Bardzo często jem to samo na obiad. Mam przygotowane, poświęcony czas, że zrobię sobie na tydzień obiadu, zamrożę i wyjmuję. Najpierw trzeba poświęcić czas, nudne, ale potem nie muszę się martwić, oszczędzam dzięki temu czas, co daje wolność. Wow! Nudne. A nagle mi się tyle czasu uwalnia na rzeczy nienudne, na doskonale... <laughs> Powinienem doskonalić swoją mowę, tak się okazuje. Na doskonalenie, doskonalenie tego, co mi zależy. Gram na pianinie, ćwiczę i mam na to dzięki temu czas, dzięki zdyscyplinowaniu. To jest tak, jak nie można wynająć kogoś do tego, żeby zrobił za mnie pompki, ale można wynająć kogoś, żeby przyniósł mi jedzenie. Ale to nadal nie ja zrobiłem te jedzenie, nie? Więc zasada jest jedna. Zapisujemy, drogie dzieci, tutaj teraz w kajecikach wyjmujemy karteczki, szybko, raz, raz. O, ty tam, Zosia, co ty tam chowasz? Gdzie twój zeszyt? No, ładnie, dobrze, piszemy. Albo ty będziesz zarządzał swoim dniem, albo dzień będzie zarządzał tobą. I wiele lat robienia muzyki dało mi do zrozumienia, czym się różni w tym aspekcie amator od profesjonalisty. To się przekłada na wiele aspektów, że amator czeka na inspirację, na super okoliczności, na wenę i tak dalej. Natomiast profesjonalista po prostu bierze się do roboty, siada i nie czeka na wenę. On po prostu realizuje to, co ma zrobić. I nie życzy sobie, żeby to, co robi, było prostsze, żeby znaleźć jakiś skrót, tylko życzy sobie, żeby być po prostu w tym lepszym, żeby lepiej sobie z tym radzić, żeby na przykład lepiej grać na instrumencie, lepiej pisać, lepiej komponować, lepiej biegać. To wszystko dla każdego co innego. Znaleźć lepszą metodę na naukę i tak dalej, nie? Trudne, ja wiem, powiesz trudne. Ale tak jak wiadomo, życie jest proste, a zarazem trudne. Więc zacznijmy od małej rzeczy dzisiaj. Bo nie da się zmienić swojego przeznaczenia w jedną noc, ale można przynajmniej zmienić kierunek, włączyć chociaż kierunkowskaz. I dziękuję moim patronom, że wspierają podcast patronite kropka pl ukośnik banał. Do usłyszenia. To był banał, to był banał, a ty słuchasz Piotrka jak śpiewa. Na pewno piosenka byłaby tu o dyscyplinie, ale byłem niezdyscyplinowany. I nie napisałem tekstu. Pa.